Już tylko kilka dni zostało do powrotu Formuły 1 do ścigania. Wszyscy nie możemy się tego doczekać, ale korzystając z okazji, że jeszcze trwa ta przerwa, zapraszam do świata wyścigów długodystansowych. A więc łączymy się z nikim innym jak z Mateuszem Kaprzykiem. Zapraszam na wywiad.
If I find my way home, yeah. Wouldn't it be crazy?
Mateusz, gorąco się zrobiło, jeżeli chodzi o rynek polskich juniorów, tak to nazwijmy, od już kilkunastu dobrych dni naprawdę sporo się rozmawia o przyszłości generalnie polskiego motorsportu, ale mam wrażenie, że wyścigi długodystansowe nadal są trochę w cieniu, trochę nas to nie dziwi, a trochę jednak tak patrząc na to, że chcemy mieć polskich kierowców w najlepszych polskich seriach, no to trochę jednak dziwi. Czujesz, że endurance i twoje dyscypliny no są jednak trochę w cieniu juniorów, którzy jeżdżą w bolidach jednomiejscowych?
To na pewno, tak. Widać to zresztą no, nie tylko gdzieś tam po mnie, myślę, że również świetnym tego przykładem jest zespół Inter Europol Competition, gdzie tutaj też wydaje mi się, że no, medialnie nie ma aż takiego boomu jak wokół naszych juniorów. No, ciekawe jest to, że jak ja jeździłem w F4, to takiego boomu niestety nie było i gdzieś tam o mnie też się za dużo nie mówiło w tamtym czasie, no ale też wiadomo, wtedy była pandemia, ciężki czas tutaj u nas w kraju i ogólnie na świecie, także no, być może ta sytuacja po prostu sprawia, że tak to wszystko wyglądało, ale no na pewno jakby endurance no nie są taką topką, jeśli chodzi o zasięgi u nas w Polsce, co uważam szkoda, bo ściganie jest bardzo fajne, dużo się dzieje. WEC to już w ogóle no teraz tyle różnych firm tam wchodzi i naprawdę widowisko jest niesamowite, także mam nadzieję, że będzie się to zmieniać na przestrzeni lat i że będzie tylko lepiej.
Ale wiesz co, no, nawet u mnie na kanale jestem przekonany, że większość z osób, które ogląda te filmy, no jednak śledzi przede wszystkim Formułę 1. Jak kogoś przekonać do tego, żeby jednak spędzili dzień z wyścigiem długodystansowym?
Jakby za tym stoi wiele rzeczy. Myślę, że moim prywatnym zdaniem oczywiście i jak rozmawiałem z różnymi osobami ostatnio, to też tak trochę mówiły, że faktycznie w tych długodystansowych wyścigach trochę więcej ścigania takiego prawdziwego jest. Jakby sędziowie trochę bardziej przymykają oko na niektóre, powiedzmy, przepisy, tak? W Formule 1 bardzo kurczowo się ich trzymają i te kary czasami są aż do przesady rozdawane tym kierowcom, no i przez to też zabija w jakiś sposób to prawdziwe ściganie, można powiedzieć, tak? A tutaj jednak w długodystansach wygląda to troszeczkę inaczej. Jeżeli ktoś uwielbiał tą starszą Formułę 1, tak? Z tych lat, powiedzmy od 2000 lat, no to faktycznie tutaj Tak to podobnie wygląda, jeśli chodzi o te wyścigi długodystansowe. No mi się to bardzo podoba, ja bardzo lubię to oglądać. Poza tym no tutaj cały czas jest walka do samego końca, tak? No teraz w Formule 1 trochę się to pozmieniało, bo McLaren wyszedł na prowadzenie i ta walka faktycznie trochę ożyła. Natomiast no wiemy, jak wyglądały te poprzednie sezony, no było troszeczkę nudno po prostu, dominacja Red Bulla tutaj występowała, no i a tutaj mimo wszystko w tych wyścigach długodystansowych, no ta walka cały czas do samego końca w zasadzie, nawet na ostatnich okrążeniach nie wiadomo do końca, kto wygra wyścig, tak? Po, nie wiem, 12 godzinach rywalizacji. Także no tutaj na pewno pole do takiego zainteresowania, myślę, jest dużo, dużo większe i też widzę, że po liczbach nawet, że coraz więcej osób jakby się przerzuca i coraz więcej z roku na rok, coraz więcej kibiców przyjeżdża na Le Mans 24, także no widać, że to zainteresowanie cały czas rośnie. A od swojej strony mogę powiedzieć, że no wyścigi długodystansowe są bardzo, bardzo ciekawe. Jeżeli się w to wejdzie mocno, tak jak niektórzy siedzą w Formule 1, no to na pewno jest tutaj co oglądać i na czym się skupiać.
Ostatnio Bartek Budnik i Bartek Pokrzywiński byli na rundzie ELMS na Mugello, jeżeli się nie mylę, i mówili, że no takich wyścigów, które są tak dostępne dla kibica pod każdym tak naprawdę względem, no to ciężko jest znaleźć, zwłaszcza w tak przystępnej ofercie cenowej, tak to nazwijmy.
Mhm.
Czy z twojej perspektywy jako kierowcy to też tak wygląda kolorowo, że faktycznie fajnie, że są ci kibice tak blisko, że w zasadzie porozmawiać z tobą można w dowolnej części weekendu, no wiadomo, że może poza wyścigiem, no ale generalnie wszystko jest po prostu na wyciągnięcie ręki.
Tak, to jest super, bo fajno się buduje taki kontakt i relacje z tymi fanami. Super jest to, że właśnie mamy nawet taki blok, tak, 30 minut, gdzie jakby kibice mogą przyjść, o autografy, zrobić sobie z nami zdjęcie, co jest super. Także fajnie to bardzo wygląda i również jakby mogą sobie przyjść, pooglądać te samochody, jak to wszystko wygląda z bliska. No to wszystko jakby właśnie sprawia, że można bardzo mocno się poczuć, tak wejść mocno w to, tak, bo mimo wszystko w Formule 1, żeby być na tym samym poziomie, w tym samym miejscach, no to jednak trzeba zapłacić dużo większe pieniądze. A tutaj mimo wszystko za taką ułamek tej ceny w zasadzie możemy doświadczyć bardzo podobnych odczuć, tak? No wiadomo, nie są to bolidy, ale nadal są to samochody wyścigowe, których na co dzień się nie widuje, także uważam, że tutaj no, to na pewno powinno przyciągać i widzę, że przyciąga cały czas fanów, a dla mnie jakby kontakt z fanami jest bardzo, bardzo ważny i fajny, także cieszę się, że mogę też tak, że mogłem w zasadzie <laughs> tak być bardzo blisko tych fanów i cały czas gdzieś tam się z nimi mijać.
Mamy nadzieję oczywiście, że będziesz mógł w przyszłym roku w LMP2, ale trochę przewrotnie muszę cię zapytać, bo kierowcy Formuły 1 często mówią o długim dystansie, ale w kategorii swojej emerytury. W związku z tym ty nie jesteś trochę za młody na wejście w długi dystans?
Być może trochę tak. Ta decyzja w sumie o Endurancach wyniknęła poniekąd z też właśnie ciężkiej sytuacji budżetowej w tamtym czasie również, kiedy ja jakby jeździłem, no bo niestety ograniczał mnie jakby wiek, jeśli chodzi o F4, a ponieważ wtedy panował COVID, no to tym bardziej ciężko było rozmawiać o w ogóle jakimś partnerstwie, o jakichś sponsorach, także no wtedy czas był ciężki, no i ponieważ jakby wyścigi długodystansowe były trochę bardziej jakby cenowo przystępne, powiedzmy, no to stąd gdzieś poniekąd tą drogą poszedłem, tak? No podejrzewam, że gdybym dzisiaj jeździł w F4 i myślał o bolidach przede wszystkim, no to pewnie starałbym się spiąć budżet na frekę, tak? Albo na inną serię po prostu w bolidach, żeby móc cały czas gdzieś tam w single seaterach siedzieć. Natomiast no taką obrałem drogę i z drugiej strony nie żałuję, bo też uważam, że jest to fajnie niezagospodarowane jeszcze mocno pole, żeby tutaj się rozwinąć, a te wyścigi długodystansowe, no tak jak mówiłem, są naprawdę piękne, fajne, też się super naprawdę czuję w ogóle w tych samochodach, no mimo wszystko prototypy, inna konstrukcja, ale również bardzo przyszłościowa na pewno seria. Zresztą widać, ile firm teraz wchodzi w WEC-a, także no na pewno firmy również widzą potencjał w tych wyścigach długodystansowych, no bo bez powodu by w to nie inwestowali i nie szli, także no myślę, że ta seria na pewno, te endurance ogólnie będą się rozwijać na przestrzeni lat.
Gdy rozmawiamy o kierowcach, którzy ścigają się w seriach juniorskich w bolidach, no to kariera dla nich jest jasna. Wszyscy wiemy, do czego zmierzają. Najczęściej jest to oczywiście Formuła 1, czasami jeszcze być może IndyCar jest tą drugą opcją, którą ewentualnie kierowcy rozważają, jak rozwijają swoją karierę. A jak ty wyobrażasz sobie swój dalszy rozwój? No bo teraz stoisz przed wejściem do LMP2, co już jest tak naprawdę ekstremalnie wysokim poziomem, zwłaszcza jeżeli chodzi o nasze europejskie standardy. No i co? To jest już w zasadzie moment, w którym będziesz chciał zostać, czy Hypercar, czy jak ty sobie wyobrażasz swoje dalsze losy?
No tutaj jakby planów było parę i nawet miałem propozycję jechania już w WEC-u w GT3, tak? Więc jakby no w tej najwyższej, można powiedzieć, serii wyścigów długodystansowych. No natomiast wszystko jakby rozchodzi się o te budżety cały czas, no i niestety nie udało się tego pospinać, żebym mógł jechać. Jeśli o mnie chodzi, no to wiadomo, bliżej mi do samochodów jednak, do prototypów niż do samochodów GT. Chociaż nie zmienia to faktu, że ostatnio jak jeździłem na symulatorze trochę, to jakby bardzo polubiłem te samochody i dobrze się w nich jakby czułem. Także jakby tutaj nie ma takiego pola, które bym sobie gdzieś tam powiedzmy zamykał, tak. Ja na pewno bardzo chcę wystartować w LMP2 w LMS-ie.
Ale również bardzo kusząca jest dla mnie IMSA, bo mimo wszystko tamtejsze tory, ta cała infrastruktura no jest po prostu cudowna i ja też wiem, z symulatora tylko niestety, że tamtejsze tory bardzo, bardzo dobrze uczą, bardzo dużo doświadczenia dają kierowcy. No, europejskie tory są wspaniałe oczywiście, natomiast wydaje mi się, że nie są aż tak trudne czasami, jak właśnie tamtejsze tory w Stanach Zjednoczonych, także no taki jest gdzieś tam pomysł, żeby spiąć ten budżet na razie na LMS-a, na tą LMP2, a co będzie dalej, jakie będą później możliwości, jak to wszystko się potoczy, no to z czasem będziemy to na pewno z Marcinem też w jakiś sposób tam modelować.
To też jest bardzo ciekawe, że w obrębie jednej serii wyścigowej mamy tak naprawdę, no nie mówię, że różne wyścigi, bo to zdaje się być oczywiste, ale konfrontacja pomiędzy samochodami GT a prototypami, no to jest zupełnie coś innego. Mówisz, że dobrze się czujesz w autach GT również, ale tak sercem bliżej ci do prototypu czy do GT?
Nie, no to oczywiście, że prototypy tutaj większe prędkości, więcej docisku, zupełnie inaczej te samochody się zachowują. No tak bardziej właśnie trochę bolidowo można powiedzieć, tak? Nie mamy tutaj ABS-u, to wszystko działa zupełnie inaczej, jest to bardziej porównywalne do bolidów, do single-seaterów mimo wszystko niż auta GT. Co nie zmienia faktu, że auta GT, no tak jak mówiłem, super, super się tym też gdzieś tam jeździ. No GT trójką jeszcze niestety nie testowałem. Jeździłem Caymanem GT4, także powiedzmy jakieś tam pomniejsze doświadczenie mam, jeśli chodzi o te cięższe samochody. Natomiast no jakby to zostawiam cały czas jako taki otwarty temat. Jeżeli jakaś propozycja ciekawa by faktycznie tutaj wpadła, no i oczywiście budżetowo wszystko by się pospinało, no to podejrzewam, że będziemy z Marcinem to gdzieś tam rozważać na pewno, w którą stronę po prostu będziemy chcieli iść.
A jakie są tak naprawdę różnice z perspektywy kierowcy pomiędzy jazdą bolidem a prototypem?
O, to jest dobre pytanie. Na pewno waga się różni przede wszystkim i zupełnie jakby pole widzenia jest inne. No bo mimo wszystko w single-seaterach nie jesteśmy tak obudowani, siedzimy tak bardziej na środku. Tutaj jednak no, w prototypach wygląda to trochę inaczej, jesteśmy bardziej obudowani, tak. Te auta są cięższe i tą masę czuć, ale też poniekąd w jakichś tam zakresach mocniejsze. Więc jakby to jest zupełnie inna jazda, te auta są większe, no to zupełnie inaczej się, zupełnie inaczej. No jeździ się inaczej po prostu na pewno, natomiast wydaje mi się, że nie jest to aż tak też odległe, jakby się mogło wydawać, bo mimo wszystko ten docisk jest i naprawdę jest dość spory i te auta zachowują się mimo wszystko dość podobnie w takich sferach. Czuć tą masę większą, ale mimo wszystko nadrabia to, chociażby te prototypy właśnie nadrabiają tą że są większe, że więcej trochę tego docisku generują, więc znowu zyskują w innych partiach gdzieś poniekąd. Także to wszystko się gdzieś tam zazębia i sprawia, że te auta są relatywnie podobne, mimo iż wyglądają zupełnie inaczej.
Trudno się przyzwyczaić do tego, że masz dach nad głową, a jeździsz właśnie dosyć podobnie jak bolidem? Mówię tutaj o tych kwestiach oczywiście związanych z dociskiem.
Mhm. Dość łatwo. Plusy są na pewno takie, że przynajmniej deszcz na mnie nie pada podczas jazdy. Także nie moknę. Nie, tak żartując oczywiście, ale na pewno zwęża to troszeczkę pole widzenia. Z tej strony, że no mamy jednak te słupki A, które zabierają jednak troszeczkę widoczności i to jest rzecz, do której trzeba się poniekąd gdzieś tam przyzwyczaić. Co nie zmienia faktu, że jakby no ta przesiadka dla mnie, w zasadzie zaczynałem od LMP3, tak, bo pierwsze testy w ogóle w samochodach to było LMP3, także z grubej rury gdzieś tam wsiadałem i przesiadka z kartingu do LMP3 no była dość mocna, ale no mimo wszystko jak sobie tam skakałem między tą powiedzmy F4, tym LMP3, no to nie było to aż takie złe. Nie jeździłem mocniejszymi bolidami z większym dociskiem, więc ciężko też tak ocenić. Wiem, że F4 no, miała na pewno mniej docisku niż LMP3 i było to faktycznie czuć. LMP3 już bardziej się tak zachowywało właśnie no jak te mocniejsze bolidy, tak, z większą ilością docisku. Było to czuć na pewno na kierownicy i ogólnie przy zachowaniu tego całego samochodu w zakrętach, także no tutaj też poniekąd byłem bardziej zwolennikiem pójścia w LMP3 niż gdzieś tam zostawania przy tych bolidach, no ale tak jak mówię, nie miałem możliwości testowania też mocniejszych bolidów, także no niestety ciężko jest mi się tutaj wypowiedzieć bardziej.
Mam wrażenie, że całe nasze środowisko motorsportowe i już mam nadzieję, że nie tylko, wie, ile kosztuje sezon w Formule 3, a jeżeli chodzi o sezon w ELMS w LMP2?
Są to widełki, myślę, że mogę powiedzieć od około 800 tysięcy euro, no i gdzieś tam powiedzmy pomiędzy pół miliona euro a 800 tysięcy, coś takiego około to tak wygląda. No teraz jakby na ten rok jeszcze się gdzieś tam zbytnio nie dowiadywaliśmy z Marcinem, no bo na razie nie mamy budżetów i na razie jakby skupiamy się na tym, żeby w ogóle mieć o czym rozmawiać z zespołami, no to musimy mieć jakby zapewnione finansowanie, także jeszcze jakby nie wiem, jak to wygląda teraz na ten przyszły rok, natomiast no jak gdzieś tam w zeszłym roku rozmawialiśmy, to mniej więcej takie widełki gdzieś tam były, tak, także no są to takie koszty, ktoś powie dość spore, wydaje mi się, że i tak mimo wszystko trochę mniejsze niż za bolidy, tak, bo mimo wszystko no tutaj w bolidach jedziemy jako jeden kierowca, a tutaj się to rozkłada na trzech kierowców, także no te koszta są trochę inne, ale mimo wszystko dość spore cały czas, tak.
Jaką strategię teraz przyjmujecie z Marcinem Budkowskim? Co teraz robicie, nad czym pracujecie, poza tym oczywistym, że no nad budżetem?
Tak, no ja cały czas gdzieś tutaj nad tą przygotowaniem, tak, jakby pracuję, cały czas jestem, można powiedzieć, w takim gazie w piecu, cały czas trenuję, jakby jestem cały czas przygotowany. No z Marcinem oczywiście tutaj pracujemy cały czas nad sponsorami, ale również jakby z moim zespołem pracujemy gdzieś tam nad tym wizerunkiem medialnym, żeby gdzieś tam po prostu ludzie powiedzmy nie zapomnieli o mnie. No bo nie jest to łatwa sytuacja, tak? Jednak przez rok jak się nie jeździ, no to ciężko jest trochę zostać na tej fali medialnej gdzieś i nie jest to łatwe. No cały czas przez cały ten rok staraliśmy się o to, żeby jakieś tam te zasięgi generować, tak? Żeby po prostu nie było tak, że być może wrócę w przyszłym roku, a ludzie nie będą wiedzieć, kim jestem, bo już zdążyli zapomnieć albo coś tam, a okej, coś tam kojarzę, ale w sumie nie pamiętam zbytnio gościa, więc cały czas gdzieś tam staraliśmy się budować ten taki marketingowy wizerunek, można powiedzieć, żeby to wszystko gdzieś tam, bo poza tym no również to też napędza właśnie zainteresowanie sponsorów, tak, bo jeżeli widzą, że generujemy dość dobre zasięgi, że te wyświetlenia są naprawdę dobre, no to też jakby chętniej partnerzy w to inwestują i większe pieniądze nadają, więc no tak to gdzieś tam wygląda i nad tym się przede wszystkim skupialiśmy. No z Marcinem cały czas rozmawiamy z różnymi firmami, z różnymi sponsorami o tym finansowaniu na przyszły rok. Natomiast no, co z tego wyjdzie, na razie nie wiadomo. Konkretów jeszcze żadnych nie mamy, ale jakieś rozmowy już się gdzieś tam rozpoczęły.
Jeżeli mowa o tej fali medialnej, byłeś ostatnio na rajdzie Śląska, pokazałeś się na polskiej imprezie, nie po raz pierwszy zresztą. Jak z twojej perspektywy wyglądają kontakty z Polskim Związkiem Motorowym? No bo to ostatnio dosyć głośny temat.
Mhm. Ja na pewno powiem tak, u mnie jeśli chodzi o Polski Związek Motorowy, większych gdzieś tam przetargów, zatargów nie było w przeszłości. Byłem nawet powołany jakiś do kadry narodowej, więc było dość okej. Oczywiście widzę też problem, który występuje i też uważam, że no szkoda, że nie ma nas bardziej pokazywanych, tak? Jako Polski Związek Motorowy uważam, że jednak na tych kanałach ich mogliby poniekąd gdzieś tam bardziej nas pokazywać, żeby no, mimo wszystko kibice również wiedzieli, o kim mowa, jaki mamy juniorów, jaki mamy kierowców w Polsce, tak? No niestety uważam, że tutaj ta sfera troszeczkę leży, mogło być to bardziej rozwinięte, trochę lepiej w inny sposób poprowadzone. Natomiast ja też nie chcę mówić tutaj złego zdania, bo tak jak mówię, no gdzieś tam nie miałem jakichś takich złych doświadczeń, powiedzmy, z nimi, tak, gdzieś tam dość sprawnie to wszystko szło, wywoływanie licencji też dość sprawnie wychodziło, nie było jakichś tam większych problemów i robienie pod górkę, także tutaj dość w porządku. No ale tak jak mówię, no wiadomo, że zawsze są jakieś obszary, sektory, które można trochę bardziej, lepiej zagospodarować, także no z pewnością można byłoby tutaj coś więcej robić. No i być może jakieś fajniejsze eventy, nie wiem, Event, który na jakimś torze typu Silesia Ring czy coś takiego, gdzie można by zaprosić wszystkich juniorów i zrobić coś fajnego z dziennikarzami, pokazać, jakoś starać się to wypromować, uważam. No to są takie pomysły, które mogłyby gdzieś tutaj fajnie zostać podłapane i rozwinięte w jakiś sposób, a jakoś nikt się zbytnio do tego nie pcha, także uważam, że no można by było trochę lepiej to wszystko poubierać i sprawić, że no jakby ta rozpoznawalność nas jako młodych kierowców byłaby trochę większa.
To wróćmy w takim razie już do samego ścigania. Do kiedy ty tak naprawdę masz czas, żeby zagwarantować sobie przyszłość? Bo wiemy, że jeżeli chodzi o Formułę 3, no to tutaj tak naprawdę już drzwi wszystkie są niemalże zamknięte. A jeżeli chodzi o ELMS?
No to również wygląda dość ciężko, to znaczy te lepsze zespoły, tak, z którymi szansa na walkę o fajne pozycje, no tutaj jakby zamyka się też już powoli, jeżeli o to chodzi. Mamy czas w zasadzie do listopada, także no teraz jest ostatni w zasadzie okres, żeby to wszystko podopinać i coś więcej uzgodnić z zespołami. W zeszłym roku sytuacja wyglądała bardzo, bardzo podobnie, no zresztą zespół APR, z którym testowałem, również do końca gdzieś tam około listopada dawali nam czas, żeby się określić, w którą stronę idziemy, czy będziemy z nim jechać, czy nie. Także wiem, że te dobre zespoły, no to faktycznie do końca sezonu, do końca tego roku w zasadzie gdzieś tam około chcą mieć już potwierdzonych kierowców, pewnych, zaklepanych, także no czasu w zasadzie nie ma czasu tutaj i trzeba działać na już szybko, jak to tylko możliwe.
Udzielasz się bardzo mocno w social mediach, na Twitterze chyba najwięcej?
A no jest szansa, Instagram też swoim tam życiem żyje, też dużo wrzucamy jakieś treści, story, ale chyba na Twitterze jest najbardziej takich otwartych różnych myśli i przemyśleń.
To myślę, że niech puentą naszej rozmowy będzie, żeby nasi odbiorcy dali trochę więcej miłości wyścigom długodystansowym. Zdajemy sobie sprawę, że nie jest to aż tak proste do oglądania, bo powiedzmy może wyścigi kilkugodzinne czasami trochę przerażają, ale myślę, że warto dać temu szansę.
Myślę, że jak najbardziej. Myślę, że właśnie ELMS jest super serią, żeby od tego zacząć, no bo to są 4 godzinki, więc nie jest aż tak długo. Myślę, że można sobie od tego rozpocząć gdzieś tam tą przygodę, wdrożyć się w to. Jeżeli kogoś wciągnie, no to może później iść dalej, gdzieś tam film sobie oglądać albo WEC-a i gdzieś tam cały czas sobie tą wiedzę, te horyzonty poszerzać. Także ja gorąco zapraszam do oglądania, <laughs> bo wyścigi długodystansowe są naprawdę super.
Dzięki, Mateuszu, za rozmowę i trzymamy oczywiście kciuki, żebyśmy mogli cię zobaczyć w przyszłym roku na torze.
Również bardzo dziękuję.
Do zobaczenia.
Dzięki. Do zobaczenia.